Stanisław Jachowicz, Chory kotek.
Pan kotek był chory i leżał w łóżeczku i przyszedł kot doktor, jak się masz, koteczku? Źle bardzo i łapkę wyciągnął do niego. Wziął za puls pan doktor poważnie chorego i dziwy mu śpiewa. Zanadto się jadło, co gorsza nie myszki, lecz szynki i sadło. Źle bardzo, gorączka! Źle bardzo, koteczku. Oj, długo ty, długo poleżysz w łóżeczku i nic jeść nie będziesz, kleiczek i basta. Broń Boże kiełbaski, słoninki lub ciasta. A myszki nie można? Zapytał koteczek. Lub ptaszka małego choć parę udeczek? Broń Boże, pijawki i dieta ścisła. Od tego pomyślność w leczeniu zawisła. I leżał koteczek, kiełbaski i kiszki nietknięte. Z daleka pachniały mu myszki. Patrzcie, jak złe łakomstwo. Kotek przebrał miarę. Musiał więc nieboraczek srogą ponieść karę. Tak się i z wami, dziateczki, stać może. Od łakomstwa strzeż was Boże.